Prestiżowy uniwersytet i granty naukowe kontra OnlyFans. Co łączy te dwa z pozoru tak odległe światy? Historia, którą dzisiaj Wam opowiem. Zapraszam. Zara Dar była doktorantką na Uniwersytecie w Teksasie. Jej specjalizacja to bioinżynieria. Zdolna badaczka na ścieżce naukowej, a w przyszłości być może profesorka. Tak to miało wyglądać. Jednak w pewnym momencie Zara zaczęła porównywać wysokość swojego stypendium i zarobków profesorów do zarobków dziewczyn na OnlyFansie. Dla tych, którzy nie wiedzą, czym jest OnlyFans, czyli niebieska platforma. Powstała ona, by twórcy mogli tam dzielić się swoimi treściami, jakimiś materiałami zza kulis, ze swoimi fanami, oczywiście za odpowiednią opłatą. No i tak, przekształciła się w miejsce, gdzie twórcy, ładne dziewczyny, atrakcyjne osoby zaczęły dzielić się swoimi nieocenzurowanymi zdjęciami i filmikami za opłatą.
Jak długo byłaś na OnlyFans?
Pięć lat.
Ile pieniędzy myślisz, że łącznie zarobiłaś?
czternaście milionów dolarów.
Ale może niektórych z Was zaskoczę, bo nie są to jedyne treści, jakie możemy tam znaleźć. Na przykład piosenkarka Cardi B twierdzi, że wstawia tam jedynie treści zza kulis przy produkcji jej teledysków i pobiera opłatę około pięć dolarów miesięcznie, co w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pozwoliło jej zarobić na samym OnlyFansie czterdzieści pięć milionów dolarów. Jeżeli chcielibyście, żebym szerzej omówiła temat tej platformy, to dajcie mi znać w komentarzu. Ale wracając do Zary Dar. Jej problemem nie była jedynie kwestia pieniędzy, niskich zarobków na uniwersytecie, ale także pewne niespełnione oczekiwania. Zara wyznała, że po wielu latach studiów i obserwacji swoich znajomych pracujących czy to na uczelni, czy w jakichś dużych korporacjach, zauważyła, że cały ich wysiłek i talent idzie ostatecznie na nazwisko kogoś innego, kogoś zarządzającego firmą. Sukcesy wcale nie są przypisywane osobom, które faktycznie pracowały u podstaw jakiegoś projektu. Jak sama przyznaje, wcześniej marzyła o pracy naukowej, o tym, że razem z zespołem będzie badać jakieś skomplikowane zagadnienia. Jej badania doktoranckie dotyczyły biologii obliczeniowej i odkrywania leków, gdzie badała, jak modele obliczeniowe mogą zastąpić eksperymenty na zwierzętach. Jak sama mówi, bardzo stresowała się tym, że jej stypendium doktoranckie ledwie wystarczało na jakieś podstawowe wydatki, dlatego zaczęła myśleć o innych sposobach zarabiania.
Choosing something harder, but in the end more fulfilling.
Wiem, że wybieram coś trudniejszego, ale ostatecznie bardziej spełniającego.
I wasn't born into a wealthy family or handed opportunities on a silver platter.
Nie urodziłam się w bogatej rodzinie, niczego nie miałam podanego na tacy.
I właśnie tutaj pojawiła się alternatywa. Kontrowersyjna, nietypowa, ale niezwykle lukratywna. Zara nie porzuciła nauki całkowicie, zamiast tego przeniosła ją w nieoczekiwane miejsce. OnlyFans, zwany niebieską platformą, i Pornhub, zwany pomarańczową platformą. Wielu osobom kojarzą się z treściami dla dorosłych, ale dla niej stały się nowym laboratorium. Dziewczyna zaczęła publikować tam swoje treści, w których tłumaczy zagadnienia naukowe. Jednak jak możemy zobaczyć, zawsze ma przy tym duży dekolt. Na jednym ze swoich filmów dziewczyna uczy, jak zaprogramować małego robota, tak by reagował za każdym razem, gdy będzie miała nowego subskrybenta na OnlyFansie.
I decided to bring together my love for coding, learning, and creating stuff in general and create an OnlyFans notes, and it actually was a lot simpler than I thought it would be.
Postanowiła połączyć moją miłość do programowania, uczenia się i ogólnie tworzenia rzeczy i stworzyć robota z powiadomieniami z OnlyFansa. W sumie było to łatwiejsze niż myślałam, że będzie.
But it
To naprawdę działa.
W ciągu roku na OnlyFansie Zara zarobiła milion dolarów i jak sama wyznaje, jest to dziesięciokrotnie więcej niż mogłaby zarobić jako doktorantka. Na swoim kanale na YouTubie ma już prawie sto siedemdziesiąt tysięcy subskrybentów. Jej filmy zawierają między innymi wyjaśnienia sieci neuronowych i koncepcji uczenia maszynowego. W styczniu tego roku dziewczyna opublikowała na swoim Xie post, gdzie zaznacza, że w ostatnim miesiącu zarobiła dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów na OnlyFansie i porównuje to do zarobków najlepszych studentów na najbardziej prestiżowych uczelniach w Stanach Zjednoczonych. Wynosi to niecałe pięć tysięcy dolarów miesięcznie. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się ogląda ten film, ale muszę się z Wami podzielić niezbyt przyjemną sytuacją, która zdarzyła mi się podczas researchu do mojego poprzedniego filmu o rosyjskich łyżwiarkach figurowych. W tym filmie wspominam o tym, że jeden dokument na temat Rosjanek, który spokojnie mogłam obejrzeć we Francji, był zablokowany w Polsce. No i co zrobiłam? Uruchomiłam NordVPN, wybrałam Francję jako moją lokalizację, pomimo że znajdowałam się w Polsce. I już dzięki V P N-owi mogłam uzyskać wszystkie informacje, które były mi potrzebne do mojego filmu. Jeśli chcecie mieć nieograniczony dostęp do materiałów z różnych krajów, nie wiem, do B B C, materiałów anglojęzycznych, francuskojęzycznych, wejdźcie na stronę nordvpn kropka com slash Weronika, z tym linkiem macie dużą zniżkę i skorzystajcie z możliwości logowania się z dowolnego miejsca na świecie. Wasza rzeczywista lokalizacja jest wtedy ukryta. A kiedy już jestem za granicą i chcę na przykład obejrzeć mecz z polskim komentarzem, żaden problem, po prostu loguję się z Polski. Spróbujcie sami, użyjcie linku nordvpn kropka com ukośnik Weronika i mojego kodu zniżkowego Weronika. W razie czego macie trzydziestodniową gwarancję zwrotu pieniędzy, więc możecie spróbować bez żadnego ryzyka. A teraz wracamy do odcinka. Początkowo dziewczyna próbowała połączyć swoją działalność na OnlyFansie z nauką na uniwersytecie. Jednak w końcu zdecydowała się rzucić doktorat i w pełni skupić się na swojej karierze w social mediach. Jej film na YouTube o porzuceniu doktoratu przyniósł jej czterdzieści tysięcy dolarów w ciągu dwudziestu czterech godzin. To więcej niż roczne stypendium doktoranckie. Mówi, że wcale nie trzeba tworzyć pornografii, by zarabiać znaczące kwoty. W rozmowie z Business Insider wyznała, że stara się być unikalna w swoich erotycznych treściach, publikując tylko artystyczne sesje zdjęciowe, które odzwierciedlają to, kim jest. Wspomnę tylko, że to wcale nie jest tak, że każdy, kto wrzuca na OnlyFansa swoje zdjęcia rozbierane, od razu zaczyna zarabiać miliony lub że kiedykolwiek je zarobi. Największa część twórców publikujących na OnlyFansie wcale nie zarabia zbyt wiele. Zara Dar jednak miała na siebie pomysł i jak sama mówi, wszystko skrupulatnie zaplanowała tak, by było to jej własne i odzwierciedlało właśnie ją. Jako ciekawostkę podała też, że ten sam film, w którym tłumaczy, czym są sieci neuronowe, wrzuciła na YouTube i na Pornhub. Te same treści edukacyjne na Pornhubie generowały trzy razy większe przychody niż na YouTube. Nie wiem, czy ktoś faktycznie ogląda jej filmy dla poszerzenia swojej wiedzy, czy jednak z innych powodów. W komentarzach na YouTube możemy przeczytać. Ukończyłem matematykę na studiach, ale wciąż to oglądam po dodatkową wiedzę, nie wiem dlaczego. Jestem studentem biologii, ale dziękuję Ci za to. Potrzebuję także lekcji z chemii i fizyki. Komentarze na Pornhubie również są dosyć zaskakujące. Czy dobrym pomysłem jest przenosić takie właśnie treści na Pornhuba? Czy według Ciebie to wymaga uregulowania?
Absolutnie nie.
W sensie y, absolutnie nie. Uważam, że to jest pewna nisza, która, którą bardzo inteligentnie wykorzystuje ta, ta kobieta. Jeżeli mamy edukować społeczeństwo, to dlaczego mamy tego nie robić w serwisach związanych z porno? Być może kogoś akurat w tym serwisie to zainteresuje.
Zara podzieliła się też informacją, że jej treści związane z nauką, technologią, inżynierią i matematyką zapewniły jej trzysta pięćdziesiąte dziewiąte miejsce spośród wszystkich twórców na Pornhubie. Warto też wspomnieć, że dziewczyna była zbanowana i na LinkedInie, i na swoim Instagramie za nagość przez to, że wrzucała zdjęcia z dekoltem.
Tylko że pamiętajmy jeszcze o jednej rzeczy. Ta dziewczyna, która jest no, byłą y, doktorantką, jest bardzo ładna. W sensie to jest ładna dziewczyna, która ma dużą pewność siebie, dużą pewność swojej kobiecości, wie, jak manipulować mężczyznami i, i to wykorzystuje. Wykorzystuje to oczywiście, wykorzystuje to świadomie. To faceci, którzy tak bardzo krzyczą o godności, płacą jej za to. Więc nie bądźmy hipokrytami i nie krytykujmy tego, jeżeli to głównie faceci utrzymują tego typu biznesy, więc jeżeli nie robi nikomu krzywdy, a co więcej, wręcz przeciwnie, ona edukuje, wykorzystując swoje walory kobiece, edukuje o sztucznej inteligencji.
Reakcje społeczeństwa na decyzję Zary są przeróżne. Jedni przekształcają to w memy, śmieją się z tego, inni są pod wrażeniem jej wyboru, a jeszcze inni bardzo ostro to krytykują. Będzie mieć pieniądze, nie będzie mieć szacunku i godności. Ludzie patrząc na nią będą widzieć prostytutkę. Nie znam adekwatnego słowa do sprzedaży swojego ciała w sieci. Nie słyszałem o szczęśliwych ludziach z branży porno na dłuższą metę. O takich, co złamali sobie życie, popełniali samobójstwo albo szukali odkupienia, już tak. Ktoś inny zauważa. Zabawne, ile komentarzy tutaj odnosi się do braku godności kogoś, kto pracuje w branży porno. Skoro tak wam szkoda godności tej czy innej pani, rozwiązanie jest proste. Nie oglądajcie. Skąd się wyniki finansowe różnych OnlyFansiar biorą? Jeśli zatem oglądacie i płacicie za to, a potem zarzucacie osobom występującym dla was brak godności, to gratuluję Mistrzostwa Świata w hipokryzji. Okej, a nie sądzisz, że stawia trochę środowisko naukowe w złym świetle, właśnie skupiając się na swoich walorach? Tak mam wrażenie, że intuicyjnie ludzie chcą to rozdzielić. Tutaj jest nauka, ludzie porządni, <laughs> a tutaj...
Żyjemy, żyjemy w świecie postmodernistycznym. Jak Zygmunt Bauman powiedział, wszystko pływa, wszystko płynie. Również pojęcia naukowe płyną w popkulturę. I e, dlaczego po, nauka ma, ma nie zostać wymieszana z tematyką e, porno? Żyjemy w czasach, gdzie nie ma jako takich granic. Wszystko się przenika. I czy, nauk, czy środowisko naukowe e, na tym traci? To ja mam propozycję dla środowiska naukowego. To może zacznijcie więcej płacić doktorantkom i doktorantom.
Miałabym swoje własne laboratorium, prowadziłabym swoje zajęcia, siedziałabym ze swoim zespołem, żeby wymyślać rozwiązania jakichś problemów naukowych albo nawet coś odkryć.
Ci ludzie, którym zazdrościłam kariery, są tak naprawdę uwiązani czyjąś wizją. Spędzają swoje życie pracując dla firmy, robiąc rzeczy, które tak naprawdę nawet im się nie podobają. Ich praca przynosi komuś innemu uznanie i majątek, a oni stoją z tyłu. Można ich zastąpić.
dwudziestoczterolatka wyznała nawet, że kupiła sobie specjalne, eleganckie stroje na uczelnię i nigdy nie miała okazji ich założyć.
To życie pełne ograniczeń i zobowiązań, a nie dążenia do zgłębienia wiedzy, o którym marzyłam.
Po drugie, zauważyła też, że profesorowie często wcale nie zajmują się badaniami naukowymi, tylko pozyskiwaniem grantów, jakichś dofinansowań do projektów i to zajmuje im większość czasu. Jak poradzić sobie z taką sytuacją? No nie wiem, może dobrze płacić naukowcom? A nie, to zbyt radykalny pomysł.
Jest jakiś błąd w systemie, który ona unaoczniła, uwypukliła go, wręcz przerysowała i trzeba, i my jako społeczeństwo powinniśmy zareagować. Proszę poczytać y, komentarze u mnie, gdzie są y, osoby, które y, ukończyły przewód doktorski i które komentowały to. Absolutnie się jej nie dziwię. Jakbym miał taką możliwość, to sam bym tak zrobił. Czyli znowu, to nie jest odosobniony przypadek. To się dzieje e, i ewidentnie jest jakiś problem.
Wiele osób zwraca też uwagę na jej urodę. Bez tego być może wcale nie miałaby przed sobą takiego wyboru, takich możliwości.
Czy nie sądzisz, że jeżeli ma tak wysokie zdolności intelektualne, to pójście w tę stronę bardziej cielesną i erotyczną to jest takie pójście na łatwiznę? Że moralnie to możemy źle ocenić?
Wyobraźmy sobie dylemat tej dziewczyny. Jest, jestem ładną, jestem ładną dziewczyną, która ma trochę oleju w głowie, no ale może bardzo szybko zarobić milion dolarów, albo, albo nawet i więcej. Tylko musi się trochę bardziej odkryć. Czy to jest coś, czy to jest coś złego? Jak ja bym miał taki dylemat, to bym się go długo, dosyć długo zastanawiał.
Dzięki zarobkom z OnlyFansa, Pornhuba i innych social mediów Zara Dar mogła już kupić sobie samochód, spłacić hipotekę swoich rodziców i zacząć oszczędzać na dom. Mówi, że sama nie wydaje zbyt wiele i pieniądze zdecydowanie nie są dla niej wszystkim, ale taka właśnie ścieżka pozwala jej paradoksalnie realizować się bardziej naukowo. Nie musi już spełniać wymagań swojej uczelni, martwić się o pieniądze na swój byt, robić takie badania naukowe, jakie są oczekiwane, lecz może skupić się na tym, czego sama chce, badać to, co sama chciałaby zbadać. W przyszłości dziewczyna chciałaby oferować kursy naukowe online albo założyć firmę konsultingową do social mediów. Jest tutaj jednak jeszcze jeden haczyk i przyznam Wam, że sama przez długi czas przyglądałam się, bo nie byłam pewna, czy dziewczyna jest prawdziwa, czy jest wygenerowana przez A I.
Dlaczego wszyscy mówicie, że to A I?
Why do y'all say it's A I? This is like the new thing that like uh, dumb people do, is that every single time that they see something that feels or seems robotic, they start spamming A I.
To jest taka nowa rzecz głupich ludzi, że za każdym razem, gdy coś wydaje się chociaż trochę robotyczne, spamują, że to A I.
Być może za tym wszystkim tak naprawdę siedzi jakiś facet, czy może inna dziewczyna, która wykreowała sobie taką postać internetową. Naprawdę momentami trudno jest stwierdzić. Obserwowałam jej ruch gałek ocznych, jej mimikę, nawet jej pieprzyki czy włosy i wciąż nie jestem pewna. Jej oczy wydają się bardzo duże i takie szkliste, jej mimika jest bardzo ograniczona. Jednak Business Insider twierdzi, że zweryfikował ścieżkę naukową Zary, pokazała im ona swoją dokumentację i ręczą za to, że jest ona prawdziwą osobą. Zara Dar używa jednak swojego pseudonimu.
Trafiłam też na wideo, gdzie wydaje mi się, że ktoś faktycznie wykorzystał wizerunek Zary Dar i utworzył ją poprzez A I, umieścił ją na początku filmu, po czym przeszedł do swojego codziennego kontentu i w ten sposób przyciągnął widzów. Jednak pod filmem możemy znaleźć komentarz od Zary Dar. Kocham to. Możemy również trafić na takie komentarze. Zerknęłam sobie z ciekawości na jej profil na YouTube. Sama historia wydaje się możliwa, biorąc pod uwagę trud ścieżki akademickiej, ale wszystkie jej filmiki wyglądają na A I. Być może jednak nie rzuciła tego doktoratu, a wszystko, co dookoła niej się dzieje, będzie opisane w części badawczej. Historia Zary na pewno stawia przed nami trudne pytania o wartość tradycyjnej edukacji, o to, czy system akademicki wymaga reformy, o granice pomiędzy edukacją a rozrywką. W świecie, gdzie twórca treści na OnlyFans może zarabiać więcej niż profesor uniwersytetu, wiele osób zaczyna kwestionować tradycyjne ścieżki kariery. To nie jest już pojedynczy przypadek. Coraz więcej osób wybiera platformy społecznościowe jako główne źródło dochodu.
Zaczęłam się tym przejmować, kiedy moja rodzina się dowiedziała.
I'd say it really started getting bothered when my family found out.
Moja mama zerwała ze mną kontakt.
My mom like cut off contact with me.
Jej historia to nie jest poradnik, jak szybko się wzbogacić. To raczej lustro, w którym odbijają się nasze codzienne dylematy. Jaka jest wartość wykształcenia, rola pieniędzy, granica pomiędzy światami rzeczywistym a wirtualnym. A wy co o tym myślicie? Czy historia Zary Dar to jakiś symbol upadku współczesnej edukacji, czy może zwiastun nowej ery, gdzie wiedzę będzie można przekazywać dosłownie wszędzie? Dajcie znać koniecznie w komentarzach. Bardzo dziękuję, że zostaliście do końca.
See you next time. Bye!
Możecie wspierać mój kanał poprzez Patronite lub jednorazowe płatności na Suppi. Jeżeli chcecie, możecie też zostawić komentarz, polubienie lub udostępnić ten film swoim znajomym. Będę Wam bardzo wdzięczna. Mam nadzieję, że podobał Wam się również taki nieco luźniejszy film w trochę innym formacie.